Przy wszelkiego rodzaju przyciąganiach do brzucha, czy to przyciąganiach na wyciągu, czy to przy wiosłowaniach sztangą, hantlami, jednorącz, jest jedna bardzo ważna kwestia. Zawsze ten ruch staramy się inicjować łopatką. Czyli nie przyciągamy samymi rękami do klatki, do brzucha, tylko zaczynamy właśnie od lekkiego ściągnięcia łopatek i to ściągnięcie łopatek powinno płynnie przechodzić w ruch przyciągania i do tego można dołączyć jeszcze lekkie wypięcie klatki do przodu. I czy robisz właśnie wiosłowanie jednorącz, to zawsze staraj się pracować w pełnym zakresie ruchu, czyli aż odtąd tutaj przyciągasz rękę i ściągasz łopatkę i wypinasz klatkę. I tak to powinno wyglądać we wszystkiego rodzaju właśnie wiosłowaniach, przyciąganiach.